It's my life. Trzeba włączyć muzykę, bo zaraz nas tu zbanują. Słuchajcie, nie wiem, jak to się stało ogólnie, ale nagrałem wam film. Żona go zrenderowała. Nie wiem, czy inny plik żeśmy podmienili ze surówki. I był taki króciutki film. Ja nie wiem, dlaczego w ogóle żeście <laughs> nic nie pisali, co się stało, co i jak. A tam właśnie, o, przyszła Oli. A tam właśnie ogólnie wyjaśniałem wam e, z tą sauną wszystko i w ogóle. Więc zapraszam was na vlog. Vlogów e, na chwilę obecną nie będzie, tak jak tam w tym filmie powiem, bo muszę zborykać się z paroma rzeczami. A ja właśnie wyładowywuję kamienie. Zobaczcie, ile ich jest. Jeszcze tutaj jest dużo. I co? Yy... Oluś, ty zaraz mi polecisz gdzieś, nie? No i co? I po prostu zapraszam was na film, na wyjaśnienie. A naprawdę więcej będzie się działo, bo pomysłów już jest, niektóre już zakupy są dodatkowo do osady. No i będziemy naprawdę ruszać z tą osadą, bo już nie mogę się też doczekać, słyszycie? Ptaszki śpiewają. Osada Puszczy Śpiew. Zapraszam was, przepraszam was, bo w ogóle nie sprawdzałem w ogóle tego filmu i tak se przez przypadek na telefonie włączyłem, mówię, co on taki krótki. Nie, i chciałem sprawdzić wasze komentarze, a tu kurczę nic. No, więc zapraszam was, czołóweczka i lecimy, a my będziemy się widzieć wkrótce, więc koniecznie zasubskrybuj kanał, naciśnij dzwoneczek i zobaczysz, co tam się w puszczy będzie działo. Cześć!
Mój jestem kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Mój jestem kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić.
Ogólnie nalewam wodę. Wcześniej już czyściłem balę. Nie wiem, czy pokazywałem ogólnie, jak była zamarznięta.
Po prostu jak byliśmy w Hiszpanii, to były mrozy. Wystarczyło dwa razy po minus osiem. Jak mi się uda znaleźć zdjęcie, to wam wrzucę, jak musiałem tutaj rozkuwać. Wsypałem w ogóle tutaj potem chyba z sześć kilo soli i dlatego tą sól jeszcze musiałem tu wyczyścić. No i dobrze wypłukać piec ogólnie, żeby, o właśnie, wypłukać piec, żeby po prostu no ta sól nie aktywowała się tutaj z tą kwasówą, żeby spawy gdzieś tam nie, nie szczeliła ani nic. A bałem się, że mi rozsadzi ogólnie piec, nie? Tu mam też taką nakrętkę spustową. Też musimy tu przykręcić. Zaraz piec też oczyszczę. Wyczyszczę tutaj nasz ten, o, nasze ognisko, palenisko. No i wyczyszczę sobie grilla. No i tyle. Będziemy działać. Nasze mieszadło jest. Tu śnieg leżał. Pomimo że było zaolejowane, schodki ściemniały, więc na pewno będę ogarniać to na wiosnę. A tu y, ogólnie przed zimą zaimpregnowałem i taki kolor chcę, żeby ogólnie y, został. To jest taki jakiś świerk czy coś. Tu mamy modrzew. Zobaczcie, on tu też dużo dostaje cienia. Był przeolejowany jeszcze przed zimą. On już się taki trochę zrobił ciemniejszy, bardziej czerwonawy. Jak słońce pada, to fajny y, kolor daje. No i co? Aha, no i tu działamy. Eee, przywiozłem sobie piłę. Eee, zaraz muszę ją eee, poskładać, bo mam ją rozebraną. Eee, kupiłem kabel dwa i pół, wiecie na co, nie? Na saunę. Z, właśnie z sauną to zaraz wam e, powiem co i jak. A tutaj zobaczyłem ogólnie, że pod spodem mam taki e, gruby kabel, czyli to jest też taki kabel siłowy, ale ja to wykorzystałem ogólnie na te lampy. I ogólnie na te lampy, które z zewnątrz są. I tam ogólnie mam też włącznik, który mogę sobie załączać ogólnie lampy. On teraz nie działa, dlatego że jest też zarządzanie z domu tym, no i z aplikacji, ale tam musi być wcześniej włączone. I taki pomysł poszedł ogólnie, żeby wykorzystać ten kabel siłowy. Tam ogólnie w środku, w tej skrzynce zrobić nowe esy. Te lampy będą działać, ale te lampy będą odłączone, będą działać tylko tam z zewnątrz. Już nie będzie można z aplikacji tego robić ani z dworu, bo ten kabel po prostu weźmiemy. Albo się da jeszcze wykorzystać jakąś żyłę z tego, a jak nie, to tam na zewnątrz mam praktycznie kabel jeszcze jeden, który mogę wykorzystać do Na przykład właśnie tych lamp oświetleniowych. Wszystko mam tu pod kostką i to wszystko dlatego już nie ogarniemy, więc zawsze pamiętajcie, jak coś robicie, to lepiej mieć zapas albo rurki jakieś, gdzie można przeprowadzić i w ogóle. Piłę wziąłem po to, żeby pociąć te długie sztabki. Eee, tym brykietem ogólnie palimy sobie też trochę w tym palenisku od pieca, bo to daje fajną temperaturę. Dla ciekawości napełnia mi się tak godzinę piętnaście, a ogólnie żeby rozpalić to tak na spokojnie przy mrozach e, takich zero, minus pięć to trzy godzinki, nie? Ale nie ma co też hajcować, tylko tak wszystko zrobi na spokojnie, nie? No więc trochę sobie chcę naciąć. E, mam trochę tam takich zapasów jeszcze drzewa starszego, e, ale już przygotowuję sobie wszystko. Nie wiem, czy będziemy palić, bo jest problem taki, że tutaj chciałem saunę. Tak jak wam mówiłem, pokazywałem te wszystkie bajery do sauny. Tu chcę na razie saunę zrobić, tam podwyższyć ją, wejście tutaj. E, dlatego bus musi wyjechać, żeby jednym autem można wjechać. Ale co się okazało, koniec roku, inwentury. Wszystkie sklepy budowlane, które są koło mnie, które bez problemu użyczyłyby mi wózek widłowy, żeby tutaj ogarnąć to z lawety, bo to tonę dwieście taka sauna waży. Ale na pewno wam pokażę ogólnie tą saunę, opowiem wam co i jak. No i też ogólnie y, będziecie mogli też takie sauny sobie zakupować, bo nie żebym tam w partnerstwo wchodził, chociaż miałem takie coś zaproponowane, już kiedyś mówiłem, ale ja wam ją przetestuję. Y, właśnie cieszę się, że tak samo bale y, testuję dla was, y, tak samo ogólnie tą saunę, bo to wszystko wyląduje tam w osadzie w Puszczy Śpiew i będziecie mogli sobie korzystać i wtedy też będę wiedzieć, ile właśnie, tak jak wiem tu na przykład, ile przepalić drzewa, ile przyszykować wam drzewa, ile prądu będzie sauna zżerać, do paleniska, żeby sobie posiedzieć z trzy cztery godziny przy ognisku, ile drzewa potrzeba, to wszystko po prostu cały czas sobie notuję i ogarniam. No, my sobie tu chwilę gadamy, a tu się nam nalewa i zobaczcie, tylko się tyle nalało. No, ale wszystko po kolei, powolutku. Dobra, ja zaczynam e, kawkę pić, a potem działam z drzewem. Oli już broi, kradnie drzewko. Ja pociąłem sobie piłą i to akurat sobie ułożę tutaj z boku, tak żeby mieć tylko szybki dostęp, bo to będzie praktycznie na dwa dni. Dodatkowo będziemy e, kładli sobie e, brykiet tutaj do tego pieca. No, ja już sobie tu rozpaliłem. Zaraz będę dokładać e, resztę. Czyli tak trzy godzinki palenia, bo jest świeżo woda nalana. No i tu wam pokażę, zrobiliśmy siłę.
I to tyle. To sobie też potnę, bo chcieliśmy coś fajnego z tego zrobić, ale znajomy powiedział, że to jednak już są korniczki. To miało być do puszczy. Mam takie rzeczy jeszcze. Może sobie wypalę ogólnie coś na tym i będzie jako znak. Ileś czasu na pewno przetrwa. No, a ja będę sobie dokładać takie szczapki. One są liściaste, bukowe. Tego mam tutaj mnóstwo. Porządek by się tu przydał zrobić, ale nie wiem, zobaczymy. Chyba może porobię jutro, bo będę tu ogarniać. Nowy rok, nowe cele. Miała tu stać sauna. Niestety nie dojechała. Nie ogarnęliśmy tematu. Ale, ale dzisiaj dotrze. Miałem tu posprzątać w starym roku. Nie chciało mi się. Stwierdziłem, że nowy rok też będzie dobry, aby po prostu tu posprzątać. Nie, Oli? Jak tam przeżyłaś Sylwestra? Tak sobie. Tak sobie. Petard się nie boi, ale nerwowa jest. Nerwowa. Nie? Musi się wyładować, tak? Tak, prawy, lewy, prawy, lewy. Dawaj, dawaj. No, to zaraz wam pokażę, jak już postawimy tą naszą saunę, która będzie dla was, którzy będziecie mogli z niej korzystać w puszczy u nas w osadzie. Wpadł mi też pomysł ogólnie budowy nowej, nowego kampera, ale jeszcze ogólnie no muszę się zorientować z paroma rzeczami. Aha, i zrobię taki odcinek, znaczy w sumie nie wiem, chyba zrobię ogólnie, ale napiszcie w komentarzach ogólnie, czy chcielibyście, bo zjechało bardzo dużo karetek. No i takie mam przemyślenia ogólnie, czy nadal się opłaca ogólnie robić kampera z karetki. Napiszcie, czy chcecie takiego vloga, napiszcie tak, to będę wiedzieć, o co chodzi. No, a ja biorę się za picie kawki. I jest ta nasza wymarzona ee, sałenka. Na razie dopiero jest przywieziona. Taki będziemy mieli piec, ale wszystko wam opowiem już, jak po prostu też wypoziomujemy ją, bo teraz drzwi nie idzie dobrze zamykać, więc ona będzie podniesiona tutaj z tej strony. Tutaj mamy zrobione na razie tak, żeby korzystać sobie, żeby tak nie było też nas widać ogólnie, bo tu śmietnik jest. Takie kratki, ale to potem będzie ściągnięte i będzie po prostu tylko widok przez szybę, tak jak zawsze opowiadałem. Będziecie mieli po prostu w osadzie, będziecie mogli patrzeć sobie na łąki, jak krówki będą podchodzić tutaj do tego okna. No, jeszcze raz wam pokażę, tak wygląda tam, to potem po prostu zniknie, nie?
Nie, ogólnie jest fajny zapach drzewa, w ogóle super jest. Taki kształt e, znajomemu kazałem zrobić i naprawdę super to wyszło. E, nie chcieliśmy tej beczki. W ogóle już był taki pomysł, żeby to wleciało tutaj też, żeby tu H D S-em cyknąć z tej strony, ale nie. Jednak po prostu ona pojedzie do osady, a tutaj może po prostu wpadnie inna sauna. Też może jakąś fajną wymyślę i już. No. Tam zresztą nie będzie potrzebna szyba jest, nie? Dobra, jest super. Ogólnie, ach, jestem zadowolony. Kabel już jest podłączony, więc pokażę Wam dokładnie co i jak. Ta kratownica tak naprawdę docelowo wyleci. Będziemy po prostu wypinać ją z tych śrubek, ale na chwilę po prostu, żeby to było tak intymnie. Ogólnie jestem zadowolony z wykonania. E, ułożyłem już kamienie. E, już sobie grzeję tutaj, żeby je trochę przepalić, żeby nie było takiego potem smrodu i w ogóle. Na razie jeszcze tutaj mam e, taki karton. Przeczyściłem wszystko, bo to lekki taki pył jeszcze był drewna. I zobaczcie, jak rozwiązanie mamy tutaj oświetlenia. Tu jest tak. Nie mam pilota? Mam pilota. Tu możemy sobie zmieniać z tych ławek różne kolory i takie tam bajery, zmienność, dyskotekę i różne rzeczy. Teraz dokładam ławki, czyli świecą ławki pod spodem. Tam już kolory się nie zmieniają. I tu jest dodatkowo podświetlanie piecyka. Nie wiem, jak to będzie się spisywać właśnie wieczorem, więc będziemy patrzeć. A jakby było za mało światła, to jeszcze tutaj jest listwa LEDowa. Więc jest ogień. I zobaczcie, ogólnie powiem Wam, że duża ta sauna jest. Myślałem, że będzie mniejsza, jestem zadowolony. Ona ma trzy metry z groszem ogólnie. Rozwiązania ogólnie takie normalne, co zawsze tutaj stosuje mój znajomy, to stosuje piecyk tutaj. Ale że my sobie wymyśliliśmy szybę, ja się bałem po prostu, że będziemy tu podlewać, parować, cokolwiek. No i ta szyba jednak będzie po prostu narażona. Tu mamy termometr i barometr, znaczy nie barometr, yy, wilgotnościomierz. Tu możemy sobie, o widzicie, tu jeszcze takie, muszę jeszcze powyczyszczać, bo jest pyłek. Yy, a tutaj mamy klepsydrę na piętnaście minut. No, tak to wygląda. Yy, ja chciałem ogólnie, żeby ochronić to drewno, więc wymyśliliśmy takie, kurczę, nie wiem, to jest taka elewacja zewnętrzna ogólnie. Znajomy ogólnie testował to, wsadził to do pieca, więc nie śmierdzi, nie podgrzewa się tak, więc będzie fajnie chronić. A tu mi zrobił taką półeczkę, bo mówi, też zobaczymy, jak to się będzie sprawować, czy tutaj nie będzie się podpalać, ale mówi, zawsze to można wywalić, a jak nie, to wsadzimy po prostu tutaj też i będzie odbijać wtedy i buchać powietrzem ogólnie tutaj i tą wilgocią i aromatami w tym kierunku. To będzie fajnie ogólnie. Piec mam osiem przecinek siedem kilowatów. Myślę, że starczy. Dla ciekawostki wsadziłem tutaj kamienie, cztery paczki po dwadzieścia kilo, to w sumie osiemdziesiąt kilo. Piec nie musi być taki duży, bo mamy dużo kamieni. Inne piece, które on stosuje, to zawsze stosuje na ścianę. To są takie prostokąty, one są ładowane z góry i to ciepło idzie tylko górą, więc tu będzie ogarniać. Tu jakby za mocno się grzało, to też mamy taki patent, że po prostu przyłożymy to coś z tej strony i nie będzie problemu. Tu sobie zażyczyłem szybę po całości, więc taką nam zrobił. No i tyle. Dzisiaj będziemy testować. Ja na razie rozgrzewam, potem wyłączę. Fajnie, bo ja mam na tym domu tu zabezpieczenie tylko dziesięć kilowatów, więc nie mogę włączać klimy ani nic innego, bo zaraz korki wyskoczą. Na razie się nic nie dzieje. Jedziemy tylko na przedłużaczu, tam z garażu, co wcześniej pokazywałem, zrobiliśmy po prostu gniazdo. Spoko ogólnie. Podoba mi się. Pokażę Wam, jak to będzie wyglądać też wieczorkiem. Dobra, to ja teraz lecę, a to niech się rozgrzewa, niech się przepali i będziemy stosować dzisiaj olejki. No, <laughs> jestem zadowolony, naprawdę. <laughs> Początek roku, jak mi się w zeszłym roku wszystkie te tematy nie dopinały, to teraz myślę, że wszystko już będzie z górki. Domek się już powoli też robi. Będę jechać tam zawozić płytki, panele, więc już powoli w tym roku musimy zestartować, ale nie będziemy się śpieszyć. Czekałem tak długo na to, więc y, trzeba po prostu być cierpliwym, a wtedy będziemy bardziej zadowoleni, bo chcę to wszystko po prostu dopieścić, żeby było jak najlepiej. I tą saunę ogólnie wywiozę gdzieś w marcu, żeby też y, była już możliwość, powiedzmy, tam na majówkę może, chociaż na majówkę chcemy do Chorwacji jechać y, kamperami, ale zobaczymy ogólnie. Zobaczymy, wszystko się wydarzy, co się wydarzy, to będzie. Dobra, kończę, nie przedłużam. Więc piec już odpalony drugi raz. My przygotowujemy się do saunowania. Na razie mamy czterdzieści stopni. Tak się prezentuje ogólnie zmiana kolorów. Nie wiem, jak na kamerze GoPro będzie to widać, ale możemy po prostu sobie tam nawet dyskotekę taką zrobić. I właśnie w ten sposób sobie działa. Co jeszcze? Tu mam podświetlanie ławek, takie pręgi wtedy widać, też fajnie. I tu mam podświetlanie samego piecyka. To też można wszystko pogasić wtedy.
O, i tak to wygląda. Najbardziej sympatycznie wygląda to w ten sposób. No, a tu jest ta mm, taśma LEDowa, to jest naprawdę ogień, nie? Więc tu znajomy nam zrobi stolik, bo jutro, dzisiaj już po saunowaniu tam nie będę, dzisiaj wpadam też do tam bali, do zimnej wody i wszystko, ale już nie będę tego kamerować, ale jutro rano powiem Wam na spokojnie ogólnie, skąd ja znam saunowanie fińskie i ogólnie jakie miałem doświadczenia w ogóle z saunowaniem, gdzie dla nas to wszystko jest takim zaskoczeniem, więc <laughs> jak jesteś ciekaw, to zostań do końca filmu. No, jest już coraz cieplej, a dzisiaj olejek lewando-, lewandowy, lawendowy ogólnie tutaj będzie, więc dzisiaj mamy taki naprawdę chill, relaks. Ja zasłoniłem ogólnie tamtą stronę, bo tak czy tak przez te kratki przy tym oświetleniu widać. Dobra, to my się widzimy jutro. Krótko mówiąc, słabo to idzie. Powolutku uzbrajamy domek. Tutaj przywieźliśmy brodzik, przywieźliśmy pół tony płytek i przywieźliśmy panele. Panele będą takie. Imitacja dechy. No. A efekt końcowy zobaczycie po prostu, jak to będzie uzbrojone wszystko, bo do tego jeszcze dojdzie dach. To widzimy się przy saunie. No i jesteśmy w saunce. Ogólnie powiem Wam, że cieplutko się tu robi, jest przyjemnie. Pierwsze co, pokazałem Wam tylko fragmenty domu. Nie sugerujcie się tym wyglądem, bo on naprawdę, jak się ubierze go całego w drewno, w ten dach, który chcemy zrobić i w ogóle, bo dach będzie taki naprawdę trochę przewrotny, nie wiem nawet jak to sam dokładnie wyjdzie, ale no po prostu zaczęliśmy w końcu działać. Nie będę się tu skupiać, dlaczego to tak trwało, bo dziesiątego września już ten domek miał być, ale ogólnie opowiem Wam kiedyś o tym. A co teraz? Z sauną jaki jest problem? Że y, dostaliśmy piec przez omyłkę sześć przecinek osiem, tam jest kropeczka zaznaczona, a nie przy dziewięciu kilowatów, ale to będziemy mieli wymienione, więc to nie jest problem. Ale wpadliśmy na pomysł ogólnie z moim znajomym, który mi to budował, że wybudujemy trochę większą saunę, dobudujemy jej przedsionek jeszcze i w ogóle, bo to będzie po prostu jednak więcej osób korzystać z tego na takiej komercji, więc yy, nad tym się skupimy, więc ja ogłosiłem tą saunę na O L X-ie za dwadzieścia dwa tysiące. Ona jest kompletnie nówka, będzie też nowy piec dziewięć kilowatów. Naprawdę super nam się to sprawuje i ona była budowana typowo według mojego projektu głowy z tą szybą tutaj, żeby krówki przychodziły pod e, samą saunę, więc jak jesteś chętny, to wbijaj na O L X albo napisz do nas komentarz. Co jeszcze?
Nie będzie miesiąc czasu w ogóle vlogów. Przepraszam Was za to, ale skupiam się nad projektem, który spowoduje tą wolność, którą chcę osiągnąć. Więc to, że uśmiech na co dzień, to, że vanlife'owanie, ale do tego wszystkiego też musi być wolność, radość z życia i w ogóle, więc muszę się skupić, żeby uwolnić jedną rzecz i brnąć w drugą. I wtedy naprawdę ruszamy z powerem. I prosiłbym Was, zasubskrybujcie kanał, dajcie łapki w górę, piszcie komentarze, dlatego że trochę kanał stanął, bo bardziej Was interesuje budowanie kamperów. Miałem taki pomysł, bo chciałem to robić pod Was, ale y, po prostu nie chcę robić trzech projektów naraz, bo chcę zrobić osadę Puszczy Śpiew i też chcę zrobić pole kamperowe, więc na tym się skupię i na to muszę mieć finanse, więc ogarniam to teraz i wtedy ruszamy po prostu z kopyta. Jak wiecie, w tyle gra ogólnie dźwięk handpanu. Pół roku temu zakupiłem, cztery miesiące czekałem, taki byłem podjarany w ogóle, a się okazało, że nie mam czasu. Więc łapy w górę, napiszcie mi konkretnie, weź się kuźwa do grania, weź się zacznij uczyć, systematyczność, bo czasami takiego kopa też trzeba mieć. Ja tu wyłączę. Pokażę Wam dźwięki mojego handpana i naprawdę to, co się zamierzycie, musicie być konsekwentni. Trzeba się zacząć uczyć. Zdolność manualna jest, słuch jest, ale trzeba po prostu y, jakiejś tej wprawy i no, zapoznać się z tym wszystkim. Więc ja będę już kończyć, bo mi się tu coraz cieplej robi. Y, co? Łapy w górę, subskrybujcie i piszcie komentarze, żeby ten y, nasz kanał ruszył. Nie wiem, nie będziemy zmieniać nazwy, może otworzymy po prostu drugi kanał właśnie Osada Puszczy Śpiew. Będziecie widzieć też na bieżąco, co tam się dzieje, ale to jeszcze wszystko w trakcie. Pracuję nad logo ogólnie osady. Zobaczymy co jak. No i od wiosny naprawdę ruszamy z budową, co po prostu Wam wszystko pokażę. Myślę, że ten domek niedługo też tam zjedzie. Będziemy jeszcze płytkować go, to też pokażemy co jak. No i tyle. Trzymajcie się, uśmiechu Wam życzę na co dzień i radości z życia. Spełniajcie swoje marzenia, bądźcie konsekwentni z tym wszystkim i małymi kroczkami. Ja naprawdę wytrwały byłem, zżarło mi to dużo nerwów, co prawda, ale powoli, powoli idę do sukcesu. Więc trzymajcie się. Uśmiech na co dzień. Hej!
I zacznij się uczyć.